Obecnie jesteśmy na etapie wykonania sieci, uzbrojenia terenu, gaz, kanalizacja i woda wraz z przyłączami do budynków. W przyszłym tygodniu ruszają prace ociepleniowe. Prace wewnętrzne, wykończeniowe zostały zakończone. Pozostało do wykonania posadzki betonowe i zabudowa poddaszy. Później utwardzenia terenu i zagospodarowanie, czyli gdzieś za dwa miesiące nastąpi zakończenie inwestycji czterech segmentów. Dwa tygodnie temu rozpoczęliśmy kolejne segmenty, dziesięć sztuk. Jesteśmy na etapie wykonania stanu surowego, wykonaliśmy już fundamenty. Termin oddania kolejnych segmentów wyznaczyliśmy sobie na koniec tego roku, czyli w, czyli w grudniu.
Miasto z wizją kropka p l. To dla Was zmieniamy Szczecinek. w w w kropka miasto z wizją kropka p l.